Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne wraz z komentarzami po orędziu. Umiłowany ludu Boży, jesteście dziećmi Przenajświętszej Trójcy. Cześć i chwała niech będzie Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, na wieki wieków. Amen. Ukochani Boga, szukajcie Go żarliwie, aby serce odnalazło swoje zaspokojenie pośród kataklizmów. To jest chwila jedności i wytrwałości dla ludu Bożego, w którym stałość czyni wyraźną różnicę, zmianę pomiędzy przed i potem dzieci Bożych. Lud Boży idzie przez świat, nie będąc rozumianym, będąc nazywanym głupim i szalonym za utrzymywanie w sobie pewności Bożej odpowiedzi. Ludzie was nie zrozumieją. Będą was napastować, prześladować, obrzucać oszczerstwami i oczerniać, by was obalić na ziemię. Nie słabnijcie, dzieci Boże. Siła modlitwy jest podporą ludu Bożego. Modlitwy w każdym czynie i działaniu, modlitwy sercem. Nie róbcie jak obłudnicy, aby być widzianymi. Wy trwajcie w nieustannej modlitwie, bądźcie silni, wytrwajcie mocno stojąc. Lud Boży się rozprasza. Nie trwa w wierze silnej, nieporuszonej. Wychodzą w spory jedni przeciw drugim, wywołując zgorszenie. Zraniony demon szuka dusz, aby zaprowadzić je do piekła, triumfując wobec swych niewolników, gdy wy tracicie uważność i zaczynacie robić jak faryzeusze. Pod pozorem dobrych intencji rozprzestrzeniacie duchową ślepotę wśród swych braci i wchodzicie w spory. Lud Boży, demon, wkradłszy się do kościoła naszego Króla, sprawia, że działacie w złu.
Dzieci Boże, demon obserwuje dusze silne, zna je, wie o ich słabościach i zanim zaczną działać dla dobra swoich braci w nadchodzących chwilach wielkich cierpień, sprawia, że wpadają w emocje, aby je rozproszyć i osłabić. Demon wie, że człowiek rozemocjonowany łatwo wpada w jego szpony, doprowadza go do bycia letnim i zanim on się zorientuje, z chwili na chwilę zaczyna on powodować zło. Bądźcie stworzeniami pełnymi wiary nieporuszonej. Nie oddzielajcie się od Boga. Ochraniajcie się nawzajem i nie wpadajcie w pokusy przebiegłego demona. Potrzeba wiary mocnej w tym obecnym momencie, w którym walka między światłem i ciemnością jest bardziej zażarta. Jako lud Boży znajdujecie się w momencie zapowiedzianym, w czasie wypełniania objawień, jakie nasz Król i Pan Jezus Chrystus i nasza Królowa i Matka Nieba i Ziemi ogłosili, abyście się przygotowali. Pojmując powagę tego, co się spełnia z powodu pychy człowieka. Dzieci Boże, próby dalej trwają. Pojawiają się inne zarazy. Ludzie wpadają w szał w zamknięciu. Pojawia się głód i samotność staje się wyraźniejsza. Wzrasta choroba, prześladowanie, groźby, kalumnie, niesprawiedliwości. Wy, dzieci Boże, nie traćcie ducha. Trwajcie w pewności Bożej obrony nad tymi, którzy wypełniają prawo Boże i kochają swego bliźniego jak siebie samych. Módlcie się, módlcie się sercem. Ludu Boży, idźcie pewni dłoni naszej Królowej i Matki, nie oddzielając się od niej, aby was nie zwiedziono. Módlcie się sercem, a wraz z naszą Królową i Matką oprzecie się pułapkom szatana. Bez Boga jako centrum swego życia człowiek nie zdoła się im oprzeć. Musicie robić po jednym kroku naraz. Nie żyjcie w pośpiechu. Módlcie się i wynagradzajcie dla zbawienia dusz.
Módlcie się, ludu Boży. Ziemia mocno się trzęsie. Módlcie się, ludu Boży. Światło Ducha Świętego was oświeca i zobaczycie dobro, które spełniliście, dobro, którego nie wykonaliście, zło, które popełniliście, to, za które zadość uczyniliście i to, za które nie uczyniliście zadość. Zobaczycie się przed własnym zwierciadłem swego sumienia. Jesteście dziećmi umiłowanymi przez swego Ojca. Nawróćcie się, zanim zapadnie zmrok. Któż jest jak Bóg? Nikt nie jest jak Bóg. Święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bogu niech będzie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Bracia w wierze, święty Michał Archanioł ukazuje nam szczegółowe wezwanie do życia w tym ciągłym pragnieniu, by zadowolić Boga, będąc siewcami Jego miłości dla naszych braci. Jednocześnie wzywa nas do uczynienia rachunku sumienia i do przygotowania się na ten moment, w którym zobaczymy samych siebie i ciemności się rozproszą. Oczekujmy, ale nie siedząc bezczynnie, lecz będąc zwiastunami Bożej miłości. Amen. Komentarz. Znajdujemy się w stanie duchowej wojny, dlatego tak istotne jest, byśmy nie pozwalali na kłótnie i podziały między nami oraz żebyśmy nie kierowali się ulotnymi uczuciami, ale stałą i mocną wiarą, podsycaną nieustanną modlitwą. Szatan jest przebiegły. To też musimy ciągle być w stanie gotowości, by móc odpierać jego ataki. Pomocą nam w tym jest Maryja, nasza Królowa i Matka, która wciąż opiekuje się nami i osłania nas swoją macierzyńską dłonią. Już wkrótce nastąpi mini sąd, podczas którego każdy zobaczy siebie tak, jak dzieje się to na sądzie szczegółowym po śmierci.
Nie czekajmy jednak na ten moment, by się nawrócić, ale już teraz badajmy swoje sumienie i oczyszczajmy je regularnie z grzechów w sakramencie spowiedzi, tym bardziej, że nie znamy dnia ani godziny, kiedy zostaniemy wezwani do powrotu do domu Ojca. Chciejmy stanąć przed Nim z czystym sumieniem, w pełni otwarci na Jego nieskończoną miłość. Amen.